Witam Was w drugim odcinku Let's Play Minecraft. Ja jestem Rysiu, a to Marcin Światek 13, Marcin 38, tak?
Tak.
To trochę już się dużo zmieniło tutaj, czy nie?
No.
Tylko pierw pójdziemy spać.
Porobiliśmy. Zaraz coś zobaczycie przed domem. Takie piękną rzeczy zrobiliśmy.
A tutaj obrazki, to Ale tu!
No. Tu, ej, zabij ją. Nie będą na naszym nowym płocie siedzieć.
Kysz!
Nie mogą w naszym. Mamy się przyzwyczaić. Widzicie, i tak na dół robimy.
Robię.
I my wszystkie odcinki właśnie robimy po 10 minut. Zrobiliśmy ogródek malutki.
Ale nieraz po 20.
No.
Albo po 30.
A teraz dzisiaj to będziemy musieli po 10, bo już jest pierwsza w nocy. Wiecie jak. Bo my co chwilę czekamy, kiedy się nagra filmik i na YouTube. I proszę dawać dużo lajków. To wtedy może wam wyślemy coś fajnego.
Trzcinę cukrową.
Będzie 100 lajków,
Dostaniecie 100 złotych.
będzie 200 lajków, dostaniecie lampę.
10 złotych. Lampę odbłyskową.
No, będzie 500 lajków, dostaniecie kileka. A jak będzie 1000 lajków, to dostaniecie całego Xboxa z telewizorem.
Eee, ja na tym nagrywam. A przecież ja mam kolejnego tego X-a.
No właśnie. 4 360 i to jest niemiecki, a angielski to dopiero ten. To sprzedaję. I oryginalnego.
A masz jakiś nowy plan do robienia rzeczy?
Nie.
A, właśnie
Może zrób piwnicę albo szopkę.
tutaj właśnie zrobiliśmy ten
Ogródek. Taki sobie.
mini, mini, mini ogródek i już.
No. Wiedzieliśmy, jak robić, to zrobiliśmy tak. I
Dzisiaj będziemy robić magazyn. Może w trzecim odcinku będziemy robić, więc w trzecim odcinku będzie.
teraz.
Nie, w tym odcinku będziemy robić magazyn.
Tak. No. Magazyn?
No, magazyn będziemy robić.
W tym odcinku będziemy robić magazyn numer 1.
No przecież ja to mówię.
I tam będzie pełno sprzętów. Teraz ty gadaj. Teraz ty mi gadaj, bo ja się nagadałem.
No i co tutaj by powiedzieć? Jeszcze. Pomocy! Nienawidzę jaskiń. Oj!
Ohydne są jaskinie.
A jak dacie 100 lajków, będzie kolejny odcinek z... No, czekajcie, tylko sobie krowę. Pamiętam. Stejków. Masz jakiś kawał?
Nie. Wyszły sobie świnki dwie i nachrały nad główki dwie. I wytera idzie na polowanie.
Świnia. Mogę cię zjeść? Tak, możesz, ale nie ochroń. A czemu ja biję siekierą?
To.
Dobra.
Widzicie, jak mamy pierwszy level.
Niedługo będzie drugi.
Będzie drugi.
To oznacza kolejny ten. Jak to się mówi?
Magazyn z jakiej rzeczy będzie robić?
Z drewna nie szkodzi.
Tylko z drewna? A jakiego?
Byle jakiego.
No a gdzie ten magazyn będzie stał?
To będzie na dworze, bo nie mamy jeszcze. Nie mam jeszcze pomysłu. <clears throat> Ale ja tego nie robiłem na game modzie. Tych schodów.
Tylko to nie jest game mode, widzicie przecież.
Serduszka, mięsko.
Widzicie, ile mamy rzeczy. Już na game modzie to byśmy musieli 64 razy, żeby mieć jeden tak, nie?
No. Diamentów, bloków.
Widzicie, do skrzyni. Skrzynię mam pustą, tu mam trochę rzeczy.
Zawsze w tej momencie.
Zawsze się nauczcie, uczcie się rzeczy Minecrafta, bo ja uczyłem się z nim i to miesiąc tylko albo tydzień. I mówił mi, że ziemia to dirt, drzewo to kamień to
Ja się szybko nauczyłem. Kamień. Kobl.
no. I takie to te pierdołki. Kto lubi szkołę, bo ja nienawidzę szkoły. Najgorsza szkoła, nie?
No.
Wiecie, że już jest 3:00 w nocy, a my jeszcze nie spaliśmy.
Bo dla was nagrywamy ten odcinek.
Specjalnie dla was, żebyście patrzyli,
My. Tak.
że wytrwamy w taką porę. I my się rano położymy, wieczorem nadal nagrywamy. Albo w dzień, jak szybko się obudzimy. On jak wstanie, to mnie obudzi, nie?
No.
I będziemy się brali za robotę.
Nie!
To nie będziesz chciał jutro?
Nie. Siekiera mi się popsuła.
Aha. A jutro zrobimy trzeci odcinek, bo to jest drugi, panowie. Jak ja kocham Minecrafta z nim. To jest najlepsza gra na świecie.
O, no. A kiedyś mówiłeś, że Minecraft to dupa.
Wow, bo wtedy nie wiedziałem, co to jest. A teraz się dowiedziałem, to jest.
Kwadratowy świat.
Ale ładny jest ten świat. I my mamy bez potworów.
Mamy z potworami, tylko nie chcą nam się respawnić.
No. Ale nawet nie, bo on to postawił na początku. Sami widzieliście na pierwszym odcinku, jak włącza i pokazuje tam.
No.
Aż psiknąłem ze szczęścia. <clears throat> I teraz... <clears throat> O, widzisz? <clears throat> Brązowa owca. Szara.
Gdzie?
Szara owca.
Biała.
Nie?
Ślepy.
Szara to jest. I my tak. <clears throat> I podziwiajcie i zapraszamy na odcinki, żeby mieć wszystko i żebyśmy... Bo nasze marzenie to jest, żeby być sławnym w Minecrafcie.
Ale ja nie marzę, to on marzy.
Chcę mieć 1000 lajków z nim.
Ale ja dla was tylko to robię.
Też dla was to też robię, ale ja czasami albo to, albo to, albo to. Ja o wszystkim marzę. Ja nawet marzę o motorach.
Jak zawsze.
O motocyklach. Kocham motocykle i Minecrafta. I jak ten...
Gej.
Sam jesteś gej. Sam powiedziałeś, że kochasz Minecrafta.
Ja mówiłem, że go lubię.
Bo ja też lubię. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Jeszcze nie.
I proszę dużo lajków, wyświetleń i polubienia i nie polubienia.
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Czy to jest fajne, czy nie fajne. I tak się chwali. 11 minut to będzie leciało, nie?
No.
I na tym zakończymy.
Tylko poczekaj, tylko jeszcze zrobię jeszcze jedną skrzynkę.
No to zdążysz przez minutę przecież. I tak się robi skrzynki. Podwójne. Tyk. Już. I
Poczekaj, tylko jeszcze w domku się pożegnamy.
wiem. I na tym zakończymy nasz dzisiejszy odcinek. Zapraszamy do kolejnego odcinka.
Oceniajcie, lajkujcie, subskrybujcie.
I podziwiajmy.
No
I wyświetlajcie.
i mówcie, czy ten odcinek jest fajny.
Fajne, fajny czy głupi.
No, na razie, cześć.
I na tym kończymy.